Ale nie. No co?
Odczucia wibracyjne tak samo, uderzenie na kierownicę. Tak podobny czas reakcji kierowcy do tego, co się dzieje na ulicy i przenoszenie myśli. Widzę, że samochód wyjeżdża, myślę, o i będzie wypadek, co mam robić? Hamuję. Bardzo fajnie, bardzo pozytywnie to oceniam. Więcej bym właśnie takich rzeczy preferował na jakichś kursach prawa jazdy i tego typu rzeczach.
No myślę, że bardzo dużo. Myślę, że można widzieć się w nim.
Ale tak naprawdę do stworzenia tego, co za chwilę zobaczycie, skłonił nas przede wszystkim jesień tego roku, gdzie na drogach Kielc i powiatu kieleckiego doszło do serii bardzo tragicznych w skutkach wypadków drogowych. Trzy wypadki i najwięcej tam osób zginęło, 17, najwięcej również odniosło obrażenia, 245. Trzy takie przykłady tych najbardziej drastycznych wypadków. Będę w pewnym sensie odwoływał się, czy to w formie pytań, czy w formie przemyśleń do Państwa. Nie oczekuję tutaj publicznej odpowiedzi, ale chciałbym, żeby każdy z nas gdzieś tam we wnętrzu poszukał odpowiedzi na te tezy bądź pytania, które postawię.